Siemano, siemano, Glitch Next po Fortnite zostało postaw suwaki dosyć na lecimy tutaj gdzie jest tu walu. W tym miejscu robimy sobie dowolny taniec, w tym miejscu pojawia nam się pytanie, to sobie przeszukujemy, tutaj wpisujemy kod cztery dziewięć trzy siedem, klikamy confirm w tym oto miejscu, teleportuje nas i biegniemy sobie w tym momencie, lecimy sobie tutaj na ten budynek i lecimy sobie dokładnie na ten dach, lecimy tutaj i w tym miejscu mamy Secret Admin X P. To sobie przeszukujemy i za to dostajemy niesamowite ilości expa. Lecimy sobie teraz tutaj ponownie, lecimy sobie teraz tutaj, cyk, i do środka tego budynku, który jest tutaj. Lecimy do góry, cyk, i lecimy sobie teraz tutaj, pyk, i w tym rogu będziemy mieli kolejne Secret Admin X P. To sobie przeszukujemy i lecimy sobie teraz do tego budynku. Przypominam wam, że na kanale właśnie trwa konkurs o dwa karnety bojowe na nowy sezon, także wpadnijcie zobaczyć, co tam się dzieje i bierzcie w nim udział. A my lecimy z glitchem i jest tutaj, cyk, podchodzimy teraz tutaj tak pod kątem musimy mniej więcej, żeby nam załapało. Jeśli nam nie łapie, to po prostu wejdźcie sobie do środka tego budynku, tak jak ja robię to w tym momencie, bo niestety mi nie łapie, e, ale tutaj nie ma wejścia, więc jednak musicie sobie to z tej strony obwie-, obejść. O, i w tym miejscu przed chwilą był sekret X P. O, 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 teraz mam sekret X P i za to również dostajemy X P. Ja dziękuję za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i co, cześć!